Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę, trzydziestego października. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, trzydziestego października dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, trzydziestego października dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karty pokazują, że dzisiejszy dzień może być takim dość um, ciężkim dniem pod względem emocjonalnym. Czegoś będziecie mieli dość, będzie pewien przesyt. Możliwe są różnego rodzaju bóle głowy. Też może się zdarzyć taka sytuacja, że na przykład wczoraj dość dużo popiliście, no i akurat dziś będziecie mieć kaca. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj, tutaj jest szansa na zarobienie jakichś pieniędzy. Jest to dobry dzień na różnego rodzaju inwestycje finansowe. Jest to też dobry dzień dla osób, które na przykład szukają pracy. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie coś przeoczyć, możecie czegoś nie zauważyć, coś umknie waszej uwadze. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, miejcie dziś oczy dookoła głowy, bo to, czego tak naprawdę potrzebujecie, jest bliżej niż Wam się wydaje. Jeżeli chodzi o raki, no tutaj karta pokazuje, że to może dziś być dość taki smutny dzień. Możecie poczuć się zranieni, ktoś może Was zranić, możecie nawet sobie trochę popłakać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną dość dużo starszym od Was, kimś takim wycofanym, trzymającym się na uboczu, być może jest to osoba bardzo samotna. Karta też może mówić o tym, że to Wy właśnie dziś powinniście przemyśleć pewne kwestie, pobyć sami ze sobą. Jeżeli chodzi o osoby, które są w stałych związkach, to tutaj może się zdarzyć dziś taka sytuacja, że tak naprawdę poczujecie, że nie możecie liczyć na swoją drugą połówkę, że jesteście pozostawieni sami sobie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje zakończenie czegoś. Takie świadome kończenie z tym, co już Ci nie służy, wchodzenie w zupełnie coś nowego. Tak więc dla osób spod znaku Panny jest to dobry dzień na to, żeby rozpocząć coś zupełnie nowego.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z kobietą z przeszłości. To może być jakaś wasza koleżanka, przyjaciółka, jakaś ex. Jeżeli chodzi o kobiety, jest to dobry dzień na to, żeby zainwestować w swój wygląd fizyczny. Jeżeli jesteście osobą stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta pokazuje pewnego rodzaju iluzję, omamy, jakieś niesprawdzone obietnice. Tak więc uważajcie na to, co dziś słyszycie. Może się zdarzyć taka sytuacja, że pewne zdarzenie odbierzecie zupełnie inaczej, że coś Wam może się po prostu wydawać, że błędnie oceniliście być może właśnie jakąś osobę, bądź też jakąś sytuację. I karta też mówi o tym, żebyście zeszli bardziej na ziemię i nie patrzyli przez różowe okulary. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj bardzo sympatyczny dzień. Możecie go spędzić z kimś bardzo bliskim waszemu sercu. Możecie otrzymać jakąś miłą niespodziankę, jakąś miłą wiadomość. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to tutaj może się przytrafić jakiś adorator. Też jest to dobry dzień na to, żeby właśnie wychodzić do ludzi, żeby umawiać się na różnego rodzaju randki w ciemno. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje, że coś Wam nie wyjdzie, coś nie wypali. Musicie się spodziewać niespodziewanych sytuacji, sytuacji, które mogą zmienić bardzo dużo w Waszym życiu. Tak więc dziś raczej bym niczego nowego nie rozpoczynała, bo prędzej czy później i tak nic z tego nie wyjdzie. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie odnieść pewnego rodzaju sukces. Będziecie zadowoleni sami ze siebie. Możecie mm, dosłownie na przykład wygrać w jakimś konkursie. Tak więc dla osób spod znaku wodnika bardzo sympatyczny dzień. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje, że dziś macie szansę otrzymać jakieś pieniądze. Może ktoś wyciągnąć do Was pomocną dłoń. Może się zdarzyć taka sytuacja, że to Wy właśnie dziś będziecie komuś pomagać. Karta też mówi o tym, żeby zachować taką równowagę, jeżeli chodzi właśnie o dawanie i branie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego filmu i oczywiście życzę udanej soboty. Zapraszam na jutro. Pa, pa!